Witam. Przedstawiam jeżyki. Stoją one dzięki wymodelowaniu podstawki. Podstawkę modelujemy w ten sposób, że najpierw potrzebny arkusz składamy na pół. Następnie na dole zaginamy taki kawałeczek. Mówię taki, bo mniej więcej taki, nigdy nie określam jego szerokości. Tak mocno przyciskamy, następnie go odchylamy, przewracamy na drugą stronę i zaginamy to zagięcie raz jeszcze w tym samym miejscu. W tym samym miejscu to samo zagięcie. O. A potem chwytamy za paseczek zagięty, odchylamy obydwa arkusiki z jednej i z drugiej strony. O, proszę bardzo, i mamy już podstaweczkę. Na tym odrysowujemy jeżyka i inne elementy na innych arkusikach. Ja już mam przygotowanego, wyciętego jeżyka. Pokazuję, jak go sklejamy, ponieważ ta podstawka funkcjonuje, kiedy jest rozłożona. Wobec tego te dwa elementy, dwa profile muszą się od siebie odchylać, dlatego też sklejamy tylko fragment korpusu, no mniej więcej do połowy, i tylko smaruję rzeczywiście obrzeże. Sklejamy. Zwykle taką konstrukcję sklejamy właśnie tak, jak ja to pokazuję, płasko na stole. O, już mamy sklejony. Ja drugą stronę udekorowałam już. Proszę bardzo, przykleiłam co należy i proszę zobaczyć, dzięki czemu on stoi. O, proszę. Stoi. Odwrócę w tą stronę i tutaj przykleję to, czego mu z tej strony brakuje, a więc pyszczek. Następnie kolce. O, tak. One są tak wycięte, że pasują do wycięcia pyszczka. Proszę bardzo. I oczko. Brakuje mu tutaj jeszcze noska, ale ja zaraz go wytnę. Proszę bardzo, nosek to będzie takie półkole. O.
Rozchylam je. Lekko smaruję, bo wszystko i zawsze lekko smarujemy. I nakładam, o, tak na nosek. Może troszeczkę wystawać poza korpus. Nakładam. O, i nosek funkcjonuje z dwóch stron. Bardzo proszę, ustaw się koło kolegów. No, ty dostaniesz zielony listek. Proszę bardzo. Dziękuję za jeżyki, ale zaraz pokażę, jak się robi na podobnej podstawce inne rzeczy. Tym razem będzie to domek. Jeżyk jest już właściwie skończony przecież, ale nie uplastyczniłam mu wcale kolcy i one nie odstają od linii korpusu. Zaraz to zrobimy i myślę, że zauważymy różnicę. O, palcem przejeżdżam od początku kolca do krańca i tu podobnie. Proszę bardzo. No i szczególnie te. O, bardzo się uwypukliły. Teraz zajrzymy, dlaczego on musi mieć rozłożoną podstawkę i dlaczego nie może być sklejony. No, wydaje mi się, że teraz wyglądasz dobrze. No to z jeżykami koniec. Teraz przystępujemy do domku. Ja tutaj <clears throat> przygotowałam już arkusik złożony, tak jak składałam wcześniej arkusik na jeżyka. Jest złożony na pół, ma zrobioną podstawkę. I teraz tą podstawkę sklejamy tak jak u jeżyka, tylko na przygórnej krawędzi. O! Smarujemy klejem i na płasko to przyklejamy. Ja tutaj już przyspieszyłam bieg wypadków i założyłam także dach. Więc i ten dach tutaj przykleję. Wymodelowałam troszeczkę go, robiąc taki okapik. Będzie bardziej plastyczny, będzie łapał światło cienie. O, i mam już tutaj domek. Przygotowałam kominki. Mogą być rozmaite w kształcie. No, te mi wyszły takie całkiem pokaźne, ale dlaczegoż by nie miały być pokaźne? Tak.
O. No i teraz z odpowiednich arkusików drzwi, które się będą otwierały, tą stronę przykleję, a ta zewnętrzna będzie się otwierała. Tak jest. Tu można zrobić jeszcze jakiś schodek, numer domu, czy światło jakieś, latarnie. O. I okienka. Także z odpowiednio złożonego i podzielonego papieru bardzo jest łatwo je zrobić. Przyklejam jedno okienko i drugie okienko, a połówki tych okienek to właściwie ramy będą, prawda? A połówki tego będą stanowiły szyby. O, mamy szyby. Tak. Gdybyśmy chcieli podzielić te szyby na mniejsze części, no to wystarczy po środeczku przykleić taki paseczek. Zrobiłam ten domek z dwóch stron, bo możemy na tej bazie robić bardzo różne domki, więc ten wygląda o bardzo podobnie do tamtego. Rozkładam podstawkę, prawda? Bardzo jest podobny, bo te same wielkości okien ma te same wielkości drzwi. A z tej strony zrobiłam inaczej, bo przykleiłam szczyt, zrobiłam więcej okienek, one są o połowę mniejsze od tamtych i uformuję tutaj inaczej dach. O, obetnę to według tego szczytu. I tu podobnie, może nawet przymierzę, bo już przykleiłam kominy i trochę mi one tutaj komplikują to odcięcie. O, teraz będzie dobrze. Obcinam do kominka. O. Dzięki tym zmianom w kominach i w formie dachu domek jest inny. Możemy zmieniać kolorystykę, możemy zmieniać właśnie ilość okien, możemy zmieniać ilość poziomów, prawda, bo z tej strony on ma parter i pierwsze piętro, z drugiej strony jest tylko parterowy. Także możemy się zająć zielenią. Domeczek będzie w ogródku stał. Miło będzie na niego popatrzeć. O, tutaj widzimy, że mamy nawet owoce jakieś na tym drzewku. Tutaj jakieś takie drzeweczko sobie niech będzie. Dlaczego są złożone? Otóż dlatego, żeby stały. A tutaj mam przygotowany płotek. Proszę bardzo. Domek.
Jak zrobimy ten płotek? O, odstawimy to i tak postawimy płotek. O, proszę bardzo, płotek jest nawet z kwiatkami. O, to sobie postawimy tutaj. Zabudowałam już i zazieleniłam malutki kawałek świata. Dziękuję.